Halo, halo, Tczew! Jesteście tam! Moi drodzy, ale nie słyszę, nie słyszę! Siemanko, dobry wieczór! Jak się macie? Dobra, są dziewczyny tutaj? A poskaczemy trochę? Śmiało! Co?
Mówisz, że jestem wariatem, ciągle walczę z całym światem. Postępuję wbrew logice, chcę zarabiać na muzyce.
O!
Chyba jestem dużym dzieckiem, które prowadzisz za rękę. Zwykle wszystko robię biegiem, na złe chwile jestem lekiem.
Dobra, kto z nas próbuje razem z nami? I...
Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi
Kocham! Co? Moi drodzy, kto chce płytę? Tak na początek. Czyli jest paru chętnych, bardzo dobrze. Zostawię ją tutaj na razie. Poczekajcie, poczekajcie.
Śpiewam, piszę, gram na trąbce, piątki piję z twoim ojcem. Lubię, kiedy jesteś blisko, dzięki tobie mam dziś wszystko. A gdy krzyczysz wieczorami, się gniewam z sąsiadami, bo nie lubię głupich plotek. Idę swoim własnym krokiem.
Dobra, to co, próbujemy?
Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi
kocham. Co?
Dobra, moi drodzy, to spróbujemy zaśpiewać. Co ten pierwszy raz? Dobra, to próbujemy.
Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham. Ale kochasz mnie takiego uroczego, szalonego, przystojnego filozofa, co co chwilę mówi kocham.
Dobry wieczór Państwu jeszcze raz! Dobra, ożyliście trochę. Moi drodzy, prawa strona jest. Lewa strona jest. O, lewa silniejsza, to jeszcze raz. Prawa jest! Lewa jest! Środek! O, dobra, to jeszcze raz wszyscy razem, dobra? Spróbujemy. Prawa! Lewa! Środek! Wszyscy razem! Bardzo dobrze, moi drodzy, daję na lewą stronę płytkę i numer 1, płytka numer 2, a jeszcze mamy. Moi drodzy, co tam zagramy ciekawego? A, dobra.